Siemanko, jestem Lucek, to jest Farming 17, zapraszam was na kolejny odcinek z tej gry. Zaczniemy z grubej rury. Aha, właśnie, jeszcze muszę coś sprawdzić. Ceny, ceny, ceny. Nie, ceny są w porządku, znaczy w porządku, nie są w porządku, są bardzo niskie, ale w porządku są dlatego, że mogę rozpocząć sobie pracę. I tak, zaczniemy sobie od kultywowania moich pól i będziemy słoneczniki sobie siać. Tutaj mam już siewnik do Valtry. Valtra jest słabsza od tego mojego drugiego ciągnika, który właśnie skończył pracę z moim głęboszem. Musimy go zwrócić, tak, ten. Zwrócimy sobie głębosz i bierzemy ten ciągnik i musimy zacząć kultywować. Wziąłem sobie naprawdę niezły kultywator, bardzo szeroki. Akurat na 300 koni mechanicznych, dokładnie tyle, ile ten ciągnik posiada. Ten ma 300 koni mechanicznych i powinien sobie bez problemu z tym poradzić. I też w czasie, kiedy te ciągniki będą sobie pracować, kupimy sobie Kerchera i chyba zrobię jakąś misję u innego rolnika, żeby trochę zarobić. Wiadomo, żeby może jakieś pole było tańsze później do kupna, bo to zawsze parę tysięcy mniej za ileś tam robót, za ileś tam misji, które wykonamy u innego rolnika. A tutaj mam taki duży kultywator niebieski. Nie wiem jak on ma chyba 12 metrów szerokości. I zobaczcie sobie kultywatory. Tak, on jest tutaj. 300 koni mechanicznych, dokładnie ile ma mój czerwony ciągnik. 300 koni mechanicznych. Pyk. Tak, dokładnie tyle samo. 17 km na godzinę prędkość może osiągać przy tym kultywatorze. To jest dosyć dużo. I 12 metrów szerokości, gdzie będziemy mieli jeszcze w zestawie siewnik. Ten ma tylko 9 metrów, tamten miał 12. I 15 km na godzinę, czyli jest wolniejszy. Ta Valtra będzie sobie wolniej jechała z tamtym siewnikiem. No i myślę, że będą mogły te dwie maszyny ze sobą współpracować na jednym polu bez problemu, jako pracownicy moi. I zaczniemy sobie tym razem od pola numer 20. Oba pola są już przygotowane, są już zaorane czy przeorane, gotowe do, myślę, że kultywowania i zasiewu. A będziemy właśnie siać słoneczniki, czyli bardzo, bardzo ładne plony z tego będą. Myślę, jak to już obrośnie, nam wszystko zakwitnie, zrobi się tak żółto na polach, to będzie tutaj bardzo ładnie. Stawimy sobie pełną szerokość. Właśnie, tam nie wiem, chyba nawóz też jest razem z tym siewnikiem. Okej, uwaga, uwaga, uwaga. Lecimy tutaj równiutko. I chyba będzie w porządku, nie?
Tak, idealnie. Zobaczcie, jakie to jest szerokie. Naprawdę bardzo, bardzo szeroki jest ten kultywator. Bardzo fajny. I tak, tutaj mamy już nawóz, więc jak sobie zasiejemy, to od razu będziemy mieli ponawożone. I możemy w zasadzie ustawić tego pracownika bezpośrednio za tamtym pracownikiem, żeby sobie pracowali w takim, można powiedzieć, tandemie. Nie powinni stwarzać sobie jakichś tam problemów, bo jak widzieliście, ten siewnik będzie sobie jechał wolniej i też on bierze troszeczkę wężej niż kultywator, więc kultywator powinien skończyć pracę tutaj znacznie szybciej. Aha, dobrze, bo mamy tutaj jeszcze znacznik chyba skiby, to się tak nazywało. Ale nie będziemy go rozkładać, żeby sobie właśnie nie przeszkadzali. Jeszcze troszeczkę tak ustawimy, zobaczcie. Będzie jechał tak po mieliźnie troszeczkę. No i 14 km na godzinę, czyli jakiś niedobór mocy chyba jest. Valtra 210 koni mechanicznych ma. A nasz siewnik, gdzie ty jesteś, siewnik? Czemu ja nie widzę siewników? Poważnie? Co ja taki ślepy jestem? Przecież tu gdzieś były. Ej, no nie widzę siewników. Aha, zaznaczone, świetnie. Więc ten mój siewniczek ma zapotrzebowanie 180 koni mechanicznych. Powinien jechać pełną prędkością, 15 km na godzinę. Czemu tak nie jedzie? Nie wiem, musimy się go zapytać. Tempomat mam ustawiony ok. Tutaj trzeba owieczki posprzątać szybciusio. Pyk, najszybsze sprzątanie na świecie. Cyk, chciałbym tak sprzątać u mnie w pokoju po Astonie. On czasami to potrafi nabałaganić. Nie mówię tu o kubkowaniu, tylko ogólnie, że no piesek to i sierść i wszystko po sobie zostawi. Dobrze, czyli co? Ja bym proponował teraz pójść sobie na jakieś pole. Na pole, czekajcie, sobie muszę mapkę otworzyć. Choroba, zapomniałem. Co? Jak mogłem zapomnieć, jak się mapkę otwiera? Co jest? Ważnie. Pod M? Pod P? Nie, no jak to się kurde... Dobra, chyba tutaj. Więc pola numer, tutaj mamy skład gleby. Tu jest coś do zrobienia. Odwiedź. Co tu mamy? Tu chyba będzie już zbiór. Zobaczymy, ile to czasu będzie trwało. O, 79 minut niby. 37 tysięcy za to mielibyśmy dostać. Ale 79 minut, ja wiem. <laughs> Kurde no. Trochę jest tej roboty. Ale mam taki plan. Mam taki plan złowieszczy.
Chyba mam dobry plan. Chyba mam dobry plan. Czekajcie, weźmiemy sobie kombajny. Chyba mam dobry plan. Chyba mam dobry plan. <laughs> Brzmi jak świetny plan. Najtańszy kombajn. Najszerszy header, jaki może być. Prawie tyle co kombajn kosztuje, nieważne. I jedziemy na robotę. Podłączamy się tu. Ja wam zaraz pokażę, jak to się robi. Tutaj nie interesuje nas... W sumie trochę może nas interesować. Się zastanawiam. Czy nas to będzie interesować? Zaraz zobaczymy. Nie pamiętam, czy te kombajny mogły się zapełniać. Zaraz zobaczymy. O, choroba. <laughs> A on tu nie może podłączać się. O shit. Nie zostało przewidziane. No nic. Wiecie, o co chodzi. Nie możemy go transportować jak normalnie. Może <laughs> uda się nim jakoś dojechać. Chociaż moglibyśmy pożyczyć... Nie, nie mam żadnej maszyny. Nawet pick-upa nie mam. Dobra, spróbujmy to. Nie dojadę tym tak. Nie ma szans. Coś tu się nie zmieszczę nawet na ulicy. Ma 1000 metrów. Może jakoś się zmieszczę? Nie, nie ma szans. Muszę wypożyczyć też coś do transportu. O nie, najgorzej. Dobra, weźmy sobie pick-upa w takim razie. Pick-up powinien być chyba najtańszym środkiem transportu. Tu mamy za 22 tysiące. Pewnie bierzemy pick-upa Rodeo. Wypożyczamy. Spróbujemy zrobić fajny myk. Znacie pewnie, już wam to kiedyś pokazywałem. Myk umyk, to sobie odłączamy. Bierzemy sobie pick-upa Rodeo. Chodź panie pick-upie Rodeo. Powinno się podłączyć. To jest chyba ten sam haczyk. Mam nadzieję. Bo nie, to będziemy musieli jakiś ciągnik wypożyczyć. Dobra, da się na szczęście. Ok. Teraz ustawiamy modyfikację Follow Me, żeby podążał nasz pick-up Rodeo. Jak to się... O jest. Dobra, pyk. Pick-up Rodeo już jest chyba ustawiony. Pick-up Rodeo jedzie, pick-up Rodeo. Jedziemy teraz na pole, na robotę. Pokażę wam fajny myk. Nie wiem, już kiedyś pokazywałem, jak to robić można. No ale po prostu będziemy mieli dodatkowego pomocnika na polu i to tyle. Dobrze, jesteśmy już na miejscu. Teraz ustawiamy się z tym sprzętem. Powiedzmy po drugiej stronie pola, może tutaj gdzieś. Cyk, cyk. Z tyłu mamy naszego pick-upa Rodeo, <laughs> którego zaraz oczywiście oddamy, żeby nie było problemów. O kurczę, mam mało kasy, to nic.
Cyk, chodź panie pick-upie Rodeo. Zwolnimy pracownika. Pyk, okej. O, zostawiamy naszą maszynę tu. Pick-up Rodeo idzie w odstawkę. Zwróć. Cyk. I teraz tak. Przenosimy się do naszego komo. Shit, ustawiony inaczej header, musimy się wycofać. Myślałem, że tak fajnie udało mi się ustawić. <laughs> On jest tak szeroki, ja nie wiem jak ten kombajn, no to jest pewnie pół metra by przejechał w rzeczywistości i już by był załadowany <laughs> do pełna. No ale tutaj w farmingu można robić takie fajne rzeczy. Okej, mamy schowane. Cyk, cyk. Aż normalnie mu dupę podnosi. To nic. Dobra. Naszykowane. Teraz możemy sobie wziąć mój kombajn stąd. Cyk. Teraz bierzemy sobie... O, nagle pojawiło się czas przewidywany 102 minuty? Dlaczego? Ale więcej kasy jest. Nie wiem, czekajcie. Jeszcze raz. Ops. A. A, widzicie, bo tutaj dostajemy różne maszyny. 70, czyli bierzemy misję, gdzie dostaniemy najwięcej kasy, wtedy dostaniemy najgorszą maszynę do roboty, ale my będziemy mieli i tak podwójnie krócej będziemy to robić wszystko. 41 tysięcy, to już fajnie. 42 tysiące, przed chwilą było chyba 49, tak? I 102 minuty roboty. O, jeszcze. Jeszcze. <laughs> Czekajcie. Cyk, cyk. O, było. Ach, kurczę. Jeszcze raz. Było 48, jest 48. Może być 48, niech będzie. Startujemy misję. Zobaczymy, czy mi się uda zrobić to, co sobie zaplanowałem. O, ale wielki ten kombajn. A patrzcie, taki mały header. Tam mamy taki malutki kombajn, a taki wielki header. I teraz tak, bierzemy sobie pyk. Mój headerek. Pięknie. Podstawiamy się tutaj. Cyk. Wsiadamy do tego kombajnu. Pyk. Cyk. Włączamy. Okay, wysiadamy, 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 szybko. Okej. Opuszczamy. Opuścił się czy nie? On nie jest jeszcze opuszczony. Na dół, na dół. Nie jest opuszczony, co jest? Chyba. Mam nadzieję, że... Co jest? <laughs> Zobaczmy, czy będzie kosił.
Czy on będzie kosił? On chyba jest opuszczony, nie wiem. No jedź. Kosi? <laughs> Tak jakby kosi, no dobra. <laughs> Teraz pytanie, czy on się zapełnia. Moment, czemu on sam jedzie? Co jest? Co on robi? On nie miał sam jechać. Aha, coś nie tego. No dobra, nie, jest dobrze teraz. Dobra, odstęp. Musimy o kilkadziesiąt metrów ustawić go. Dobra, zapełniał się tam, nie? Pyk, niech sobie tam ten, myk. Zaraz my to zrobimy porządek. <laughs> O nie, ja się nie mogę cofać, bo on też zwariuje zaraz. Okej, teraz ustawimy się jeszcze tak. Zobaczcie, jakie to pole jest długie. Ja cię pierdzielę, w co ja się wpakowałem? Może nie będzie tak źle. Dobra, odstęp w prawo 9 metrów. Teraz powinien się ustawić, bo on ma, nie wiem ile tam szerokości miał ten jego header. What? Nie, co ty mi tutaj? Spadaj! Boże, ten Windows. Dawaj, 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 dawaj. Musimy go odpowiednio ustawić. Chyba tak będzie ok. Co on robi? <laughs> Ej, zio, co ty robisz tam? <laughs> On w ogóle ma ten header za wysoko podniesiony, ale działa, no ważne, że działa, tak? Ja myślę, że ten kombajn jest za słaby, za lekki i ten header aż go podnosi tam z tyłu. Okej, musimy go troszeczkę zbliżyć. Dystans. Nie, dystans za 4 metry, ok. Teraz dajmy tutaj 12 metrów. Pyk. Zobaczymy, co zrobi. Dobra, my już w sumie naszą maszynerię też możemy włączyć. Pyk. Ok, włączamy. Jeszcze 13 metrów. Okay. 13 metrów chyba będzie ok. To jest... Zobaczmy, czy będzie dobrze kosił. Czy będzie dobrze, czy nie będzie dobrze. Chyba będzie dobrze, nie? Czyli jedziemy sobie w kooperacji teraz. Razem z Tomkiem. To jest Tomek Rolnik, który nam pomaga w pracach. Teraz ja się tak zastanawiam, czy on Ej, ty stój tam! Coś nie tak jest, ale nieważne. Nie no, on się zapełnia. Nie wiem, czy on się zapełni do pełna, czy jak to będzie i co my wtedy zrobimy. No nic, zobaczymy. Może będzie jechał... Nie wiem, coś jest nie tak z tym kombajnem. Jemu chyba jest za ciężko z tym headerem, wiecie? I on coś nie ogarnia, ja nie wiem. Dobra, dajmy trochę mniej. 12,5 metra, niech kosi też tutaj równo za mną. Ale on się za sekundę zapełni i będzie koniec. Ja będę musiał tutaj sam pracować. No nic, zobaczymy, co się stanie. No niestety mój plan się nie powiódł, kombajn się zapełnił. Teraz spróbujmy coś tutaj wykombinować. Inaczej. Spróbujmy się tu rozładować. Tylko ja muszę go wyłączyć. Okej. Teraz. Moment. Hop, hop. Okej. Ustawiam rurę. I spróbujemy się tu rozładować. <laughs> Będziemy musieli się tak co chwilę rozładowywać. To jest chyba... Czekaj. Wyładuj, włącz. Schowaj. Ale nie mogę się tu wyładować. Ech, niedobrze. Mi się wydawało, że ten drugi kombajn nie będzie się załadowywał w tym wypadku tym zbożem. Tu widzę, że się wyładowuje. Znaczy załadowuje. A, niedobrze. Bardzo niedobrze. Czyli będę musiał wszystko robić sam. <laughs> Krótko mówiąc. Nie, jakoś to ja pamiętam kiedyś robiłem, że ten kombajn jakoś się chyba nie wypełniał, czy coś takiego. I można było bardzo szybko zrobić właśnie tę pracę. Teraz będę musiał wszystko robić sam przez 70 minut. Tutaj jest bardzo dużo dróg. Chyba że możemy to jeszcze troszeczkę przyspieszyć. Wymienimy się z tym kombajnem na headery i na pewno skróci się czas, bo ten header, który jest w tym kombajnie, jest dużo szerszy. I może się okazać, że będę mógł go użyć, bo chyba był jakiś kiedyś problem z tym używaniem innych narzędzi. Dobra, zobaczmy. Robimy tak. Cyk. Dobra. Tutaj wymianę robimy troszeczkę. Zobaczymy, czy się da. Nie pamiętam, ale chyba był jakiś problem kiedyś z tym. Z tą wymianą narzędzi właśnie. Zaraz ogarniemy sobie. Pyk, pyk. Okej, zobaczmy. <laughs> Czy to się uda?
Nie no, chyba działa. Okej. <laughs> Zrobiliśmy inny myk. Nie tak, to tak. Polak potrafi. Cyk. Wymieniliśmy sobie header. No ten będzie nam troszeczkę szerzej zbierał, nawet więcej jak troszeczkę, więc on jest chyba nawet o 1/4 szerszy od tego headera, który mieliśmy do tej misji, nie? Więc to zawsze będzie troszeczkę szybciej, a że możemy sobie wziąć jakikolwiek header do tego kombajnu, to nie ma problemu i mogę sobie tak też dokończyć tą pracę. Dostanę ile tam? 49 tysięcy dolarów za wykonanie tej misji. To nie ma specjalnie znaczenia, bo tu chodzi o to, że w ogóle ją zrobimy i że będziemy mieli później to pole taniej do kupienia, a ja je kupić zamierzam, bo jest świetne. Już nie mogę się doczekać, jak ustawię tutaj pracownika, jak będzie sobie zbierał rzepak albo soję i będę się nad nim pastwił. Będę patrzył, a ty teraz musisz to robić, a ja tutaj na tej misji siedziałem całą godzinę, żeby zebrać to do końca. <laughs> No i już, moi drodzy, końcóweczka pracy na tym polu się zbliża. Długo to trwało, chyba jakieś pół godziny, coś koło tego. I no już będzie koniec. Ciekawe, ile kasy dostanę bonus za przyspieszenie mojej pracy, bo powinienem to robić znacznie dłużej. A jeszcze troszeczkę temu rolnikowi podkradliśmy pieniążków, zbiorów, bo tam jest mój kombajn. Uwaga! No, nie jest tak źle. 48 tysięcy nagroda i premia czasowa 21 tysięcy dolarów. I mamy 93 tysiące. Pięknie. O! A tutaj już mamy koniec naszych robót. Zobaczcie. Uwinęli się z tą robotą dosyć szybko. Znaczy szybko, w sumie w pół godziny. No bo tak mniej więcej zajęło. <laughs> I teraz musimy sobie zrobić tutaj misję. Znaczy ustawić pracowników, żeby tutaj pracowali. Jak widać, nie było żadnych kolizji ani problemów. Sobie bez problemu razem działali. Ustawimy na polu pierwszym i będziemy mieli teraz słoneczniki. Bardzo fajnie. Bardzo ładnie będą wyglądały nasze zbiory. Bierz się do roboty, ziomek. Okej, już działa. Działa. I tutaj mamy kombajn. Zobaczcie, mamy 4200 tego rzepaku. Tu jest chyba jakiś najbliższy silos. Zrzućmy to tam. Miejmy to z głowy, nie będę już tego nie wiadomo gdzie sprzedawał.
Ile to z tego będzie? No to mamy ile? 2004, no gdzieś z 10 tysięcy... 4000, no gdzieś koło 10 tysięcy. O shit, jeszcze tutaj nie wyjedziemy. Bo tu jest płotek na całej długości, a silos jest o tu, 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 tu. Naprzeciwko, ale chyba tutaj jest wyjazd. Tak, tu będzie wyjazd. Mam nadzieję, że się zmieścimy tym kombajnem. Jest tutaj koniec płotka. I powinniśmy z tej rury móc się zrzucić do tego tutaj silosu. Troszeczkę kasy z tego będzie, no. Rzepak jest drogi, ale nie wiem, ile akurat w tym Wally Grinds. Tu mamy... No nie tak źle, mogło być gorzej. No, nie ma co narzekać. Sprzedamy to i tak to jest kradzione, więc... Dobra, teraz o, zrzuca się od razu. No i zobaczymy, ile z tego będzie. I od razu zwrócimy te maszyny, tak? Długo się zrzuca. No dobra, to weźmy sobie tu. Zobaczcie, jak kasa ładnie rośnie. Cyk, lubię, jak kasa rośnie, a wy? To sobie zwracamy. Pyk. I zaraz kombajn też zwrócimy. Strasznie długo się rozładowuje, on jest słaby niesamowicie. Ale będziemy mieli 100 tysięcy, zobaczcie. Bam! 100 tysięcy. Wpadło. I 7 tysięcy mieliśmy przychodu, czyli no tak mniej więcej zgadłem, mniej więcej 10 tysięcy z tego sobie mamy. No, nie tak źle, ale nie też w sumie najlepiej. Zwracamy ten kombajn. 10 tysięcy, czyli można powiedzieć, ile on tam, ile wypożyczenie jego kosztowało, tego kombajnu. Wypożycz... Nie opłacało nam się chyba tego robić. Bardziej nam się opłacało wypożyczyć ten header wielki. 4000 i tylko jego wypożyczyć i mamy już robotę, tak więc nawet wypożyczenie jego tak nie do końca się zwróciło, jeśli chodzi o ten kombajn. A też więcej mieliśmy z nim kłopotów podczas tej misji niż pożytku, tak myślę. No i tu musimy się ustawić już następnym pracownikiem na polu numer 1. Będziemy mieć piękne słoneczniki, ja już nie mogę się doczekać. Jeszcze będzie tak pięknie to wyglądało. Ej, patrzcie, jak ten pracownik, jak ten kultywator szybko tutaj działa. Bardzo szybko. Pyk, rozkładamy się i tu już będzie można robić kolejne zbiory słonecznika. To jest tak piękny zbiór. Okej. Zobaczmy sobie teraz. Ktoś mówił, że na tej mapce ja mogę zrzucać się do silosu. Że ta mapka ma taką możliwość, że do silosu z burakami. Ale nie mogłem, nie chciałem tego testować. Nie wiem, może można by było spróbować. Wziąć na przykład jedną łyżkę albo jedną wywrotkę i spróbować to zrzucić do silosu, jeśli byłaby taka możliwość. Super!
Ale z drugiej strony już mam wszystko tutaj poskładowane ładnie. Minus jest taki, że nie wiem, ile ja tego tak naprawdę mam, bo nie mam tutaj napisane, nie? Ale jeśli byłaby taka możliwość, można by było to sprawdzić, ale to byśmy mogli już sprawdzić sobie w następnym odcinku. A dzisiaj bardzo wam dziękuję, że byliście ze mną. Trzymajcie się, na razie. Pa, pa.